Dzisiaj jest Dzień Wagarowicza i ja jako, że lubię pytać gwiazdy, czy kiedyś się były łobuzami.
Kiedyś były młode.
Czy były kiedyś łobuzami. Uciekałaś z lekcji?
Co roku, to była taka tradycja u nas w szkole, tylko pamiętajmy, że ja chodziłam do...
Baletowej.
Więc wiesz, u nas ten bunt polegał na tym, że zamiast wyjść ze szkoły o godzinie 16 po lekcjach baletu, wychodziliśmy o godzinie 14 i to było wielkie wow. Ja nie mam takiego dziecinnych wspomnień, żebym gdzieś coś robiła, jakieś cuda. Pamiętam, że nigdy nie jeździliśmy, bo wtedy na Placu Zamkowym były jakieś takie grupy się zbierały, takiej bardzo kolorowej młodzieży. No to my to oglądaliśmy raczej z okien. Ja teraz nadrabiam.
A, po prostu, a dzisiaj Dzień Wagarowicza, olewam zdjęcia.
No jeszcze aż tak się nie wyluzowałam.